Witajcie kochani w kolejnym dniu. Ja właśnie się witam z Wami z mojej kuchni. Za chwilę będę szykować sobie obiad, a dzisiaj na obiad będzie placek po węgiersku. Co prawda jest godzina dopiero dwunasta, ale już sobie wszystko przygotuję, żeby później tylko wstawić i zrobić. Jestem jeszcze w trakcie dodawania dla Was vlogmasa wczorajszego. W międzyczasie też sobie pomalowałam paznokcie zwykłym lakierem, ponieważ swoje paznokcie ściągłam żelowe, ponieważ przy tym remoncie to po prostu one już kaput. Także muszę sobie zrobić nowe, ale że na razie nie mam czasu ani zbytnio chęci na to. Może w niedzielę to zrobię, także zobaczymy. Także na razie pomalowałam sobie zwykłym lakierem, żeby jakoś ta dłoń się prezentowała. A co do dzisiejszego dnia, to nic się specjalnego nie będzie dziać. Zarobię sobie tylko jakąś listę taką z zakupów i tego, co będę szykować na święta. Czyli na pewno będą to krokiety z pieczarkami i serem, ciasto jedno będę robić, które sama wymyśliłam na urodziny dzieci i po prostu wszystkim smakowało i mężowi też bardzo, także mówię, żebym zarobiła. No i chyba jeszcze sernik bądź orzechowiec, jeszcze się zastanowię. Także będę sobie robić dzisiaj taką listę, co będę robić i co muszę do tego kupić. Także może jeszcze jakąś sałatkę wymyślę, no zobaczymy. Także póki co się z Wami żegnam, idę ogarniać bałagan i szykować sobie obiadek. Dzieci mają właśnie trzydzieści minut na bajeczkę, także ja sobie tutaj chwilę usiądę i pogadam do Was. I przychodzę do Was właśnie z tą listą, co ja będę na święta robiła. A że ja świąt jako tako nie robię własnej wigilii, my nie spędzamy wigilii sami ze sobą, także mamy co roku trzy wigilie, także nie wiem w ogóle, czy w tym roku jednej sobie nie odpuścimy i nie pójdziemy po prostu tam na pierwszy dzień świąt, ale to się jeszcze okaże. Więc już mówię Wam, co ja robię. Ja robię tak krokiety z serem i pieczarkami, tak jak Wam wspominałam, ja bardzo lubię właśnie krokiety z serem i pieczarkami, nie przepadam za tymi z kapustą i grzybami, także babcia będzie robiła te z kapustą i grzybami, ja robię właśnie z serem i pieczarkami. E, ogólnie będę smażyć też dla babci naleśniki, po prostu, żeby miała mniej roboty na święta. No i robię dwa ciasta też. E, jedno to będzie sernik, tylko nie wiem właśnie, czy taki zwykły zrobić, najzwyklejszy, czy może z brzoskwiniami. To się jeszcze okaże. A drugie ciasto to jest to, co Wam mówiłam, że wymyśliłam na urodziny dzieci, także Wam tutaj podam przepis, może będziecie chcieli, to właśnie zrobicie to ciasto, bo ja Wam bardzo, bardzo polecam, jest bardzo smaczne i szybkie w przygotowaniu i co najważniejsze jest bez pieczenia, także już Wam mówię. Na sam dół kładziemy herbatniki, później mamy e, krówkową tą masę bądź kajmakową, na to znowu są herbatniki, później jest galaretka malinowa plus maliny, oczywiście możecie sobie smak galaretki zmienić bo, lub też owoce możecie sobie zmienić, to tam pod, wiecie, pod własny gust. Później znowu herbatniki, później jest budyń, później znowu są herbatniki i na sam koniec jest masa taka śmietana właśnie z mascarpone wymieszana, zmiksowana. No i na to jest starta taka czekolada, może być gorzka, może być mleczna, jak tam wolicie, bądź biała. Także takie ciasto właśnie robiłam na urodziny dzieci, także bardzo wszystkim smakowało, mi też, więc na święta też je zrobię. No i zrobię chyba jeszcze jakąś sałatkę z makaronem, nie wiem, z jajkiem, ogórkiem, porą i tak dalej. Zobaczę jeszcze, co tam wymyślę, ale też pewnie jakaś będzie wymyślna ta sałatka taka. Także to tyle, co ja robię na święta, właśnie mówię. My świąt sami ze sobą nie spędzamy, zazwyczaj na pierwszy dzień świąt do nas też e, przychodzą goście, ale to bardziej, wiecie, takie młodsze towarzystwo, że tak powiem. Ale to tam zawsze coś mam do jedzenia, zawsze też ktoś coś przyniesie, bo wiecie, jak to jest na święta, jest zawsze tego jedzenia dużo i każdy gdzieś tam się wymienia albo przynosi, także my też e, tam, gdzie będziemy szli, po prostu przyniesiemy coś, trochę sałatki, właśnie ciasta, krokietów, także e, ja dużo rzeczy na święta nie robię. Ewentualnie coś tam jeszcze babci pomogę, bo święta chyba w tym roku będą właśnie u babci, tak mi się wydaje, bądź u mojej mamy, ale podejrzewam, że raczej u babci, także jak coś będzie trzeba, to ja pomogę, a tak jak mówię, więcej gotować nie zamierzam. To tyle, co zrobię na te święta, także w sumie już niedługo, bo to już zostało trzynaście dni, także te dni tak pędzą jak szalone, że tak powiem, naprawdę. Ja jeszcze całe dnie ostatnio jestem w biegu, że po prostu nawet nie wiem, kiedy mi ten dzień zlatuje. Teraz już też jest dosyć późno, zostało nam jeszcze otworzenie kalendarzy. Później się z Wami raczej pożegnam, ponieważ dzisiaj przychodzi do mnie koleżanka wieczorem, także zrobimy sobie coś dobrego, posiedzimy, poplotkujemy, taki właśnie miły wieczór mi się szykuje. I co? I kochani, to tyle. Nie wiem, co jeszcze będziemy dzisiaj robić, ale tak jak mówię, chyba kalendarze i później się z Wami pożegnam. Ten vlog nie będzie zbyt długi, ani jakoś mega interesujący. No takie dni też się zdarzają, także yy, samo życie.
Jedenaście. No, czytamy, czytamy. Rano dzieci wstają i kakao wołają. Wtedy mama albo tata biorą się z rana, mleko, kakao, wszystko mieszają i do mikrofalówki wsadzają. Co tam masz? Zostaw, Oluś, poprawię. Pokaż, co masz. Ja już, kochani, przyszłam się z Wami pożegnać, idę za chwilę robić jedzonko, za chwilę przychodzi do mnie koleżanka, także idę miło spędzać czas, a za dzisiaj Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, mimo że taki krótki, to i tak zostawicie kciuki w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli macie na to ochotę, no i piszcie również komentarze, a ja się z Wami widzę już jutro, także buziaczki, do jutra, pa pa.